Siemano. Dzisiaj lecimy sobie na lokalne traski. Może jeszcze gdzieś pojedziemy. Może się uda z tego jakiegoś ciekawego vloga skleić. Także co? Nie przedłużając, widzimy się na miejscu. Kurde, przez te wichury co były, zrobił mi się fajne urozmaicenie w dojeździe na spota. Siema. Co jest, Wojtuś?
Bo ogólnie y, ta Julka sobie spuściłeś powietrze, pamiętasz?
No?
No to <laughs> ona przed dzwoniła, y, gdzie jesteśmy? No, no to my na szachtach jesteśmy. A, y, jest Adam, na, y, spuści ci powietrze. Wiesz, się śmiejemy, ona. No serio jest? No nie ma go. Nikt nic Adam. <laughs>
Ach. No, to ty pierwszy.
Ja pierwszy.
Kurde, ty się na takim bieżniku tu nie ślizgasz?
Nie.
Skubany dobry jest. To leć. Chłopie! Nóżki mi z pedałów spadły. Nogi mi z pedałów spadły, ale damper wybrał. Kurwa, znowu siodło połamałem. No patrz to! No to przy okazji zrobimy sobie poradnik, jak wyprostować siodło Bontragera. To jest bardzo porządna firma. Wcale nie tak, że to siodło krzywie już trzeci raz. Dlatego mam opatentowane prostowanie tego siodła. Kurwa, przejebałem chyba. Chyba karbon pękł. Czekaj, pokaż to. Drucik chyba trochę strzelił, ale to, to nie problem. Siodło jest jeszcze z drugiej strony do wyprostowania i będzie chodzić. Nieprawdaż?
Prawda.
Dobra, czuję się trochę oszukany, bo chłopaki stwierdzili, że jedziemy na gąbki katować sztuczki z racji, że Arek wziął dirtówkę, a reszta już tam, reszta już tam w ogóle pojechała w cholerę, bo no, my prostowaliśmy siodło.
Widzi- witamy na działeczce.
Co, Wojtuś, będzie robione?
trzy sześć.
Widzę daszek zdjęty, więc nie połamiesz. Co będzie robione?
Nie wiem.
Dawaj.
Może spróbuję trzysta sześćdziesiąt, ale będzie dziewięćdziesiąt.
No to dawaj.
To taka niedokręcona dziewięćdziesiątka, tak jak mówiłeś. To co, Wojtuś, teraz będzie robione?
trzy sześć stylowe. Postaram się.
To się postaraj. Wojtuś leci chować dzieci! Witam pana kapitana.
Siema. Znowu vloga robisz?
Byłeś na pie... Vloga robię drugiego.
Zajebiście.
Dawaj bike check. Co to za maszyna?
Gówno, krótko mówiąc.
Wojtuś. Tru... Truja na Meridzie?
Mogę spróbować.
To dawaj. Truja na Markeciaku. <laughs> Wszyscy biegną, to ja też i włączam nagrywanie. Co się, Wojtuś, co się, co się stało?
Kiera się skrzywiła!
Trzymaj. Trzymaj cukierek.
Prostuj, kurwa!
Kurwa,
Wszystko, wszystko się dzisiaj,
Czekaj. To jest amelinium, to się wyprostuje,
na oponę.
wszystko się dzisiaj gnie i łamie i w ogóle.
kurwa! To jest amelinium, to się wyprostuje!
Kurwa, czekaj.
Czekaj, teraz. Dawaj.
Jak się zapierają chłopaki.
Czekaj.
Lekkie wgniecenia i tak chłopaki prostowali. Dawaj, dawaj, dawaj sztuczkę jakąś fajną. O! Co powiesz o sztuczkę? Super. Ogólnie to wróciliśmy na hopy w trochę okrojonym składzie. I no. I ja na razie się zajmuję siodełkiem, bo z drugiej strony jest pęknięcie. No, yy, nieważne. W skrócie przekręcam je tak, żeby było w miarę <laughs> używalne. Dawaj. Lataj.
Chuja, to jest kurwa dłuższe.
A tam dłuższe. Jest podobne. Dawaj teraz żółwia w kamerę. Dobra, lecimy duża. I co, doleciałeś? No widzisz, mówiłem ci, weźmiesz tę prędkość za mną i będzie git. Dawaj, robisz salto, nagram cię.
Nie zrobię.
Będziesz sławny.
Czuję. W sensie może bym zrobił, ale nie mam psychy. Jak na razie.
<laughs> No to jakąś fajną sztuczkę dla widza. Na koniec vloga.
Topo?
Tobo.
Tobo?
Tobo.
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 Tak.
Tak.
No ale na step-upa.
Na step-upa.
Dobra.
Ja pierdzielę, prawie w ciebie wleciałem. No, także to już koniec tego vloga. W samą porę, bo zaczęło się zanosić na burzę. Także co widzowie mają zrobić?
Zasubskrybować, dać łapkę, no i z dzwoneczkiem tego suba, żeby był tak, dokładnie.
Dokładnie tak.
Jeżdżaj na e, gąbki. Czemu?